Siemanko widzowie, z tej strony Afton. W dzisiejszym odcinku gram w Minecrafta, dokładnie to serię z Minecrafta i też porozmawiamy o tym, co się zmieniło na moim kanale. Dajcie lajka i subika, a my przejdziemy tak właściwie do grania. Teraz się wyświetli reklama. <clears throat> Dobra, powiemy o tym też, co się stało na moim kanale. Jak jest reklama. Stało się to, że ostatnio, ostatnio zacząłem nagrywać z Minki i Gati. Przegoniłem, przegoniłem najpierw Minki, a teraz przegoniłem Gati. Z Gatim było bardzo, bardzo trudno, ale mi to się udało. Nie wiem jak teraz Gati, ale raczej będzie się starać o to, aby nagrywać shorty i mnie normalnie prześcignąć, bo jak na razie to się to nie udaje. A mi też nie udaje się wbić dwustu subów, więc no, daj suba oraz łapkę do góry. I napiszcie w komentarzach też, czy byście chcieli jakąś inną serię z jakiejś innej gry. To się dziewięć, pięć, jeden. Nie wiem, może też być z Robloxa i ten z innych takich gier może też być. Aha, bo teraz mnie go nie wywaliło. Dobra, to stworzę nowy serwer. Co to ma być? Tutaj to. Roll. Dobra. Nie wiem, co to za serwer. Zobacz. Aha. Dobra. Gdzie jest jakieś drewno? Tutaj na pewno nie będzie drewna. To tu nawet nie mogę wejść. Jakie dziwne to jest Minecraft, nie wiem. Może jakiś inny. Ja nie mogę w ogóle... A naciskam T A, nic nie biegnie, nie wiem. Zima. Super, co będzie w zimie? Czemu to jest zima, jak to jest? Nie wiem, nie co. To jest takie przejście. Nie patrzeć. To ogólnie jest Minecraft za darmo, to nie to jest Minecraft, ale...
No, <laughs> nie no, stać mi, ale jakby na iOS nie ma tego na Paysafecarda, to jest na karta, ja mam Paysafecarda, nie wiem. Działa. Smarek, tu wolno się chodzi, to na ma sprinta włączonego. T P T nie włączony. Smarek, zlogowane wszystko. Nie wszystko, ale jest zlogowane. Chyba skończę tą serię Minecrafta i zacznę nagrywać serię z Mega World. O, no. Mega World też jest fajna. No. Szukam jakiegoś drewna. Pięć godzin później. Chyba będzie ten odcinek Sitokosza. Uj, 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 no nie ma drewna. Dobra, żyjemy jak nubek. Dawaj tego dirta, nie mamy nawet drewna, ani nic. Zbudujemy sobie ten zamek, co on tam ma. Całą wioskę. Dobra. Dobra. Mam i dirt. Leży jak nubek. Lubię kwiatów jest. Jezus Maria. A to jest dziwne Minecrafta, ciśnie się innej stronie struktura tego wszystkiego. Całego życia X D. Jeszcze więcej dirta, no. Tak mało dirta, ale ze mnie nubek. Ale, nie, ale ze mnie nie nubek, jak mam tak mało dirta. Jak to mam tak mało dirta, że nawet mnie na dach nie stać. Jezu, Jezus, myślę, myślałem, że spadnę, ale i tak spadłem. Czekaj, to wszystko. Węgiel.
<clears throat> No. Może to potrwać. Zbieramy tego dirta. I lecimy. Z koksem. Dobra, to tu. Jak malutko. Dobra, pozbieramy te trzy dirty. A środek z-, zostawiamy tak. Jakieś łóżko potem się ogarnie ze zwierząt, ale i tak nam tu mamy drewno. Może potem się da zdobyć drewno albo coś. Jeszcze. Dobra, mamy to. O nie, jeszcze to. Naj-, najlepiej spać do jaskini. Jest jeden dirt tutaj był. Dirt. No, wszystko mi to zasypuje się. Wszystko się zasypuje. Dobra, mamy moją, mój domek. Położę na to trawę. Hmm, nic nie. Domek. Moja lepianka. Coś jest? Dalej nic nie ma. Po co by miało by być? No nie. To nie to mogę sobie chyba odpalić. Jak nie ma mapy. Mini mapa. Mhm. Dobra. Chyba z wami żegnam. To jest mój domek z dirta. I no. Żegnajcie widzowie. Witam się w kolejnym odcinku z tej serii. Do zobaczenia.